Witam Państwa, Elżbieta Gas. Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o Panu Stworzycielu. Często jestem pytana, kto to jest Pan Stworzyciel. Proszę Państwa, Pan Stworzyciel ma na imię Bóg. PanBóg. Dlatego powinniśmy się zwracać do Pana Stworzyciela z szacunkiem. Pan Stworzyciel. Jeżeli będziemy używać w potocznej mowie imię Pana Stworzyciela, to to jest używanie imienia bez szacunku. My żyjemy na ziemi dzięki Panu Stworzycielowi, ponieważ Pan Stworzyciel jest dla nas źródłem energii. My jesteśmy odbiornikiem energii. Poprzez centrum korony wpływa do nas energia, która płynie od Pana Stworzyciela. Natomiast Pan Jezus Chrystus to jest część Pana Stworzyciela. To jest miłość i prawda. I Pan Jezus Chrystus, Nazarejczyk, schodząc na ziemię, przyniósł ludziom miłość i prawdę. Na ziemi Pan Jezus Chrystus, Nazarejczyk, został bestialsko zamordowany i bez odkupienia był win kogokolwiek. Natomiast ludzie, którzy zamordowali Pana Jezusa Chrystusa Nazarejczyka, wymyślili sobie drogę krzyżową, wymyślili sobie, że odkupił winy Pan Jezus Chrystus, winy ludzi.
I jeszcze wiele innych takich dziwnych słów zostało włożone w usta Pana Jezusa Chrystusa Nazarejczyka. Oczywiście picie wina, czyli symbolicznie picie krwi Pana Jezusa Chrystusa, to jest energetyczny wampiryzm. A jedzenie ciała w opłatku symbolicznie to jest energetyczny kanibalizm. To są typowe rytuały satanistyczne. Dla nas ważne jest to, aby z szacunkiem mówić o Panu Stworzycielu, o źródła dla nas energii. Pan Stworzyciel prowadzi każdego człowieka na ziemi najlepszą drogą. Tylko dajmy się poprowadzić. Słuchajmy podpowiedzi. Wszelkie religie na ziemi są wymyślone przez człowieka. Pan Stworzyciel bez dania komukolwiek tutaj na ziemi jakichkolwiek praw na tworzenie religii, nie wiem czego tutaj jeszcze, to wszystko jest wymyślone przez ludzi, którzy chcą zarządzać ziemią. Ziemia jest takim jedynym miejscem, gdzie może duch ludzki, bo człowiek jest duchem ludzkim, duszę ma zwierzę. Człowiek jest duchem. Mówi się rozwój duchowy. Mówi się wyzionął ducha, a tak byłoby wyzionął duszę. Albo rozwój duszowy. Jak straszą, to duchy. <laughs> Więc bardzo jest namieszane, ale to wszystko jest dlatego namieszane, aby człowiek był bez widzenia duchowego i bez odczuwania. Wrażliwość to jest ogromny dar od Pana Stworzyciela. I wrażliwość to jest taki dar, że ma być nam pomocny w życiu, a staje się dla nas klątwą, można powiedzieć. Dlatego, że ludzie są na ziemi bardzo źle prowadzeni. To wszystko, co się dzieje na ziemi, jest przeciwko ludziom, przeciwko duchom na ziemi.
Można by o tym mówić godzinami, ale to chodzi tutaj o coś zupełnie innego. Chcę Państwu pokazać, że powinniśmy do Pana Stworzyciela, do, jak Państwo mówicie, PanBóg, do tego, ażeby mówić Pan Stworzyciel i bez używania imienia Pana Stworzyciela w potocznej mowie. Mamy Pana Prezydenta. To nieważne, czy on się nam podoba, czy nie. W tej chwili chodzi o to, żeby pokazać rangę. Bez mówienia jesteśmy do Pana Prezydenta Andrzej, Andrzeju, ty Andrzej. Kolega? Nie. Pan prezydent. Ktoś go wybrał, ktoś na to pozwolił. Ale zostawmy to teraz. Pan Stworzyciel stworzył stworzenie i dał w nie prawa, które działają samoczynnie. Na ziemię mogą zejść dwie części Pana Stworzyciela. Pan Jezus Chrystus, miłość i prawda i wola Pana Stworzyciela. Jeżeli obie części schodzą w tym samym czasie, to jedno jest kobietą, drugie mężczyzną. Jeżeli schodzą pojedynczo, to wtedy w męskim ciele. Natomiast często słyszę, o Jezu, to też bez bycia nasz kolega. To jest Pan Jezus Chrystus. I dla wszystkich ludzi jest to ważne, aby oddać szacunek Panu Stworzycielowi. Mówimy do Pana Stworzyciela z ogromnym szacunkiem i dziękujemy za wszystko. Ja się śmieję, jeżeli ktoś mówi, że prosi. Prosi się prosi. A my Panu Stworzycielowi dziękujemy za wszystko. To dla nas jest ważne, jak zwracamy się do Pana Stworzyciela. To dla nas jest ważne, z jakim szacunkiem mówimy o Panu Stworzycielu. To bez bycia, kolega. Tak nas nauczono, ale po to tutaj przyszłam na ziemię, aby nauczyć ludzi szacunku, miłości, prawdy, miłości duchowej oczywiście, prawdziwej miłości, bo ludzie ściągnęli miłość do centrum podstawy, natomiast miłość jest oparta o centrum serca.
I to nie są żadne czakramy, tylko to są centra łączące ciało i ducha. Proszę Państwa, to od Państwa zależy, czy chcecie mówić prawdę, czy chcecie dalej używać czegoś, co wymyślono przeciwko ludziom. Prawda jest jedna dla wszystkich. Bez bycia półprawd, czy moja prawda, czyjaś prawda. Prawda jest jedna, jedyna, dla wszystkich taka sama. My ją możemy inaczej pojmować, ale zawsze będzie taka sama prawda. Pan Stworzyciel stworzył stworzenie, dał w nie prawa i jest bez ingerowania, ale jeśli wyślemy uczucie do Pana Stworzyciela, to do nas wraca potężna energia. I to my decydujemy o tym, co mówimy. Proszę pamiętać, że powtórzę w każdym filmie, że jest moc słowa, moc ducha i moc wiary. To są dary, z którymi przychodzimy, które mają tutaj nam ułatwić życie, ułatwić przepracowanie karmy, którą przynosimy z całego bytu, ze wszystkich inkarnacji. I to jest dla każdego ducha bardzo ważne, ale to zależy od nas. Jak będziemy się zwracać do siebie, jak będziemy się zwracać do Pana Stworzyciela. Jeśli my jesteśmy bez szacunku do siebie, no to trudno, żebyśmy się z szacunkiem odzywali do Pana Stworzyciela, czy do Pana Jezusa Chrystusa, czy do woli Pana Stworzyciela. Będę dzisiaj tłumaczyć tak, żeby każdy człowiek mógł zrozumieć. Kto przyjmie, to jest wybór. Kto będzie chciał, to przyjmie. Proszę Państwa, czeka nas potężna inwigilacja, ale jesteśmy w stanie siłą, energetyczną siłą, to wszystko wytrzymać i to wszystko się odwróci, ponieważ gadzie plemię musi wyżyć się do końca i całkowicie upaść.
Oni wiedzą o tym, ale próbują. Uważają, że jak kiedyś się udało zamordować część Pana Stworzyciela, Pana Jezusa Chrystusa, to może znowu się coś uda. Już tym razem absolutnie bez możliwości. Tym razem wszystko uda się Panu Stworzycielowi. To wszystko przebiega zgodnie z rozliczeniem każdego ducha na ziemi. Każdy musi się rozliczyć z pobytów na ziemi. A więc dobiega rozliczenie końca i czekamy na tą godzinę zero. To będzie dla każdego ducha ogromne przeżycie, dlatego że musimy zbudować na ziemi wszystko na prawdziwych fundamentach, na prawie Pana Stworzyciela, na prawie korzystnym dla każdego ducha będącego na ziemi. Bez możliwości, żeby się coś zadziało przeciwko duchom. Chyba że duchy staną po przeciwnej stronie. Jest to walka światła z ciemnościami, z ciemnotą, która próbuje zapanować na ziemi. Bez szans. Pan Stworzyciel wygra wszystko. Będziemy wszystko budować na nowo, na zdrowych zasadach, w prawie natury. I tak będzie. To już jest blisko, więc proszę Państwa, potrzebuję jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Zwróćcie Państwo uwagę, że albo zawalczymy o tą wolność tutaj i wtedy wydarzenia będą słabsze, a jeżeli ludzie będą bez zawalczenia o swoją wolność, to proszę Państwa, będą potężne wydarzenia, potężne. Na Ziemi jest 8% dzieci indygo i jest 300 tysięcy ismanów. Każdy isman jest dzieckiem indygo, ale nie każde dziecko indygo jest ismanem. Isman to jest wyróżnienie.
I na ziemi zostaną dzieci indygo. Ludzie, którzy rokują nadzieję na zmianę. Zmianę siebie, zmianę praw, zmianę wszystkiego. Mamy na to 1000 lat. I wiem, czuję to, że zbudujemy wszystko na zdrowych zasadach i bez możliwości, ażeby kiedykolwiek na ziemi powtórzyło się to samo. Tą walkę światło już wygrywa. Ciemności coraz bardziej przyspieszają, bo bardzo się boją. Ale to jest ich przegrana. To, że są pod kopułą i to, że uważają się chronieni, tam żywioły dadzą sobie radę. Także wszystko spokojnie. Dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Państwo rozumiecie, że używanie imienia Pana Stworzyciela i imienia Pana Jezusa Chrystusa to jest ważne dla Państwa, ażeby używać to w szczególnych sytuacjach, wtedy, kiedy potrzebujemy oparcia Pana Stworzyciela. Pan Stworzyciel jest u każdego człowieka, gdzie jest szacunek do Pana Stworzyciela, jest w oparciu, czuje się to. Pana Stworzyciela bez możliwości zobaczyć, ale można doskonale wyczuć. Dlatego szanujmy Pana Stworzyciela, szanujmy energię, którą otrzymujemy i wszelką pomoc od Pana Stworzyciela, opiekę i ochronę. Ja dziękuję za opiekę i ochronę Panu Stworzycielowi. Wiem, że jest potężna ochrona. I tutaj zwyciężamy. Już zwyciężamy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia ponownie.